Witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was do dość króciutkiego filmiku, ale mam nadzieję, że bardzo przydatnego. A mianowicie dziś pokażę Wam, jak zdjąć tapicerkę ze strony pasażera z przodu. Także nie przedłużamy, zabieramy się za robotę. A Ty, mój drogi widzu, jeśli jeszcze jesteś niepodpisany na ten kanał, przejdź trochę niżej, naciśnij przycisk subskrypcji, daj znać w komentarzu, co sądzisz o danym filmiku, postaw like, jeśli Tobie się spodobał i oczywiście zachęcam Cię do obejrzenia kolejnych filmów oraz poprzednich. Lecimy z tematem. Demontujemy nasz boczek. Potrzebujemy coś plastikowego, żeby podważyć, żeby nie uszkodzić.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen
Jak już mamy to zdjęte, to tutaj wykręcamy dwa torksy na trzydzieści.
I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I wykręcamy dwa torksy na dwadzieścia od dołu.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast.
No i teraz trzeba wypiąć z zatrzasku. Możemy coś podważyć jak najbliżej zatrzasku i próbujemy to wypiąć.
All here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me.
I jak mamy to wypięte, to podnosimy tapicerkę do góry. Tapicerkę mamy zdjętą, więc musimy teraz wypiąć od zamka. Pociągamy, zdejmujemy. Teraz musimy wypiąć tutaj szarą wtyczkę i cała instalacja drzwi zostaje u nas na tapicerce, a reszta zostaje na drzwiach. Tapicerkę mamy zdjętą. Tapicerka już jest z powrotem na miejscu. Także mam nadzieję, że Wam się przyda krótki filmik, jak tą tapicerkę się zdejmuje. Trochę się różni od strony kierowcy, natomiast na pewno tak samo się zdejmują tapicerki w samochodzie z tyłu. Dziękuję, że obejrzeliście. Widzimy się w następnych filmach.